Reporter Konrad Karwat.
Witam serdecznie, ze mną Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka.
Cześć, cześć, witam.
Monia, powiedz mi, jak ty oceniasz ten prezent dla Rataja?
Nie widziałam prezentu, co to za prezent?
Ja pierdolę.
Prezent był chujowy.
A, no to oceniam go bardzo dobrze.
Kasjusz go schował już. Ale drogi w chuj był.
Ale poczekaj chwilkę, o, jest.
A, no, dobry, dobry.
Aż się oczy zaświeciły.
Siadłabyś? Zapytaj jej, czy by siadła.
Czy ty byś się, Monika, ucieszyła z takiego prezentu?
<laughs> Ty seksisto jebany.
Wiesz co, myślę, że fajny jest, bardzo konstruktywny, przydaje się na pewno, także nie wiem, czy się komuś przyda.
Ja pierdolę. Coś takiego na streamie spoko, ale kurwa, trzeba być bucem, żeby się o coś zapytać.
Czyli uważasz, że to się przyda Maćkowi Ratajowi?
O.
Na pewno użyję, czy Maciek, czy partnerka. Przyda się. Tak, Magda?
Maciek użyje. Maciek w parterze.
Pomińmy tą sferę. Jak oceniasz od 1 do 10 poziom dzisiejszego zadymienia?
Nie widziałam jeszcze żadnych dymów, ale ja słyszałam tutaj takie pogłoski, że będzie się działo. Ja już na zapleczu już zrobiłam research i wiem, że są przygotowane niespodzianki.
Research zrobiła. Research.
Powiedz mi, komu ty kibicujesz z tego panelu?
Kibicuję Mielonidas, król mikrofonu.
A jeżeli mielibyśmy brać pod uwagę całą galę?
Całą galę, no oczywiście nie mogę być stronnicza, nie? Taka praca. A wszystkich bardzo lubię i kibicuję wszystkim, niech wygrają najlepsi, no.
Także dziękuję Moni i oddaję głos Michałowi.